Dzień dobry, drodzy widzowie! Czy wiecie, gdzie w tym roku odbędzie się najlepszy talent show na świecie? Tak! W Glam City! Gotowi, by pokazać swoje umiejętności przed znanymi jurorami?
Talent show w Glam City? J B, Savannah, Samira i Kelly Sherry? Muszę powiedzieć o tym moim przyjaciółkom.
Cześć! Jesteśmy uroczymi zwierzaczkami z pasją do fryzur. Przyjaźnimy się i przeżywamy przygody. V I P Pets, V I P Pets, baw się tak jak V I P Pets. Nikt nie zatrzyma mocy tej przyjaźni. Ten włos to sztos! I love V I P Pets!
Światła, kamera i Bollywood.
One są cudowne! Te włosy to najlepszy wynalazek na świecie! Soczysty kolor, idealna długość i niesamowita wytrzymałość.
Tak, nie odczepią się nawet, jeśli przywiążesz do nich słonia.
Wypróbujemy je na naszej kolejnej klientce. Będziemy sławni! Znaczy, będziemy jeszcze bardziej sławni.
Może przeczytasz najpierw instrukcję?
Instrukcje są przecież tylko dla żółtodziobów.
Wiesz, może nie jestem tak doświadczona jak ty, ale...
Moja droga, wszystkiego cię nauczę. Dlatego skup się na włosach. Stań się ich częścią. Spróbuj!
Wyczytałam w instrukcji, że są delikatne.
Jesteśmy geniuszami. Nie potrzebujemy instrukcji. No to do myjki. Szybko! Auć!
Talent show w Glam City?
Będą to Savannah i Samira?
A także Kelly Sherry i J B? To dla nas szansa, by pokazać im nasze umiejętności.
Pomedytujemy na plaży i posłuchamy dźwięków fal.
Świetnie! Plaża to idealne miejsce na ćwiczenia. No to lecimy! Jak wam idzie, dziewczyny? Ja idę jak burza! Wrzucam fotki, komentarze, no i mnóstwo relacji.
Ja czuję wielką wenę, to będzie prawdziwe dzieło. Mówię serio.
Koncentracja i spokój.
Mm, dobrze, niech pomyślę.
Playlista na talent show gotowa! Brawo ja! Tak!
He? A co to za muza?
Wow, ale odlot!
Wow, ale odlot!
Wow, ona jest świetna!
Może zagadajmy do niej? Idziemy!
Idziemy!
Go, spróbuj z prawej. Nie, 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 z lewej. Nie, nie, czekaj, ciągnij. Nie. O, o, one są naprawdę bardzo wytrzymałe.
Ale też delikatne. Boję się, że zniszczymy je tym targaniem.
Fabia, dobrze wiem, co robię. Zaufaj mi. O, jesteś gotowa? Kręć, kręć, kręć. Teraz skacz, skacz, skacz!
Cześć, świetnie się ruszasz!
I ta muza? Co to jest?
Jest super! Jak się nazywasz? Musisz wziąć udział w talent show. Jeśli chcesz, mogę zrobić z ciebie gwiazdę.
Jesteś super!
Jestem e, Maja i muszę już lecieć. Miło poznać.
A? Czemu tak uciekła?
Może byłyśmy zbyt natrętne, no i się wystraszyła? Jestem bardzo ciekawa, co to za taniec.
Maja tańczy jak w bollywoodzkich filmach. Choreografie tworzone są nawet na setki osób. Ten styl pochodzi z Indii i jest super!
Ale czemu sobie poszła? Bo byłyśmy tak podekscytowane, że ją chyba odstraszyłyśmy.
To w takim razie musimy ją znaleźć i przeprosić. Rozdzielmy się.
Maja jest niesamowita, a jej taniec jest wręcz magiczny. Cześć, Maja!
Cześć, a pa!
Maja? Maja, czekaj!
Ach, idealne selfie.
O!
O, to bolało.
Wybacz.
To ty!
Tak, ale muszę lecieć.
Maja, czekaj! Hej, Gigi! Gigi?
Stella? Maja!
Jestem wykończona.
Maja!
A!
Ta twoja muza jest świetna. Jeśli dodam kilka bitów, to może nawet wygrasz talent show, no i...
Nie, ja tylko... Wiesz, ja nie chcę...
Nareszcie!
O!
Szukałyśmy cię wszędzie!
O nie, to znowu wy.
Uwielbiamy twój taniec! Możemy przez chwilę porozmawiać?
A, czy wy się nigdy nie poddacie?
Gdybyś się mnie tylko posłuchała, to nie bylibyśmy teraz w tej sytuacji.
O nie! Nie zgadzam się! Instrukcje należy czytać! Zawsze! To wszystko przez ciebie, wujku. Widzisz to? Jesteśmy splątani i nawet...
<laughs>
Wujku? Przepraszam. Przepraszam. Nie chciałam krzyczeć.
Nie, nie, masz absolutną rację. Powinienem był przeczytać instrukcję.
Nasze łzy rozpuszczają klej.
Nareszcie dobre wieści. <laughs> Tak cię kocham.
Wybacz, że byłam niemiła.
Przepraszamy, Maja. Byłyśmy zbyt natrętne.
Za bardzo naciskałyśmy.
Twój taniec jest super.
Ja...
Musisz wystąpić w talent show!
Musisz wystąpić w talent show!
Dziewczyny, tylko spokojnie.
Ale ja nie mogę wystąpić w tym programie.
Dlaczego?
Po prostu nie jestem wystarczająco dobra.
Żartujesz? Jesteś świetna! Spójrz tylko na ten filmik, który nagrałyśmy dzisiaj na plaży.
Ale nie chodzi o to. Nie mogę tańczyć, kiedy ktoś na mnie patrzy. To mnie bardzo onieśmiela.
Musimy jej pomóc.
Ale co możemy zrobić?
Musimy ją wesprzeć. Brakuje jej pewności siebie i dlatego boi się występować przed publicznością.
Hej, mam świetny pomysł. Możemy... Co wy na to?
To tutaj.
Niespodzianka!
Ale co to jest?
To twoja publiczność. Poćwicz sobie na niej.
Zrobiłyśmy to dla ciebie. Podoba ci się?
I to bardzo.
No dalej, zaczynamy!
Mamy jeszcze jedną niespodziankę.
Mówisz serio?
Tak!
Aaa!
V I P Pets mówiły, że masz wielki talent.
Naprawdę?
Oczywiście! Dlatego przygotowaliśmy dla ciebie uczesanie godne prawdziwej gwiazdy. Glitter Twist na pewno ci się spodoba. Jesteś gotowa?
Zaczynamy! Dance Style!
Dzień dobry, Glam City! Ten sezon Talent Show będzie naprawdę bardzo wyjątkowy! A to wszystko ze względu na pewną uczestniczkę! Maja, jesteś gotowa na swój wielki pokaz?
Tak! Tańczenie do ulubionych rytmów to jest najlepsza rzecz na świecie. Dzięki temu mam nowe przyjaciółki. No dalej, V I P Pets, jesteście gotowe do wspólnego tańca?
Tak! <laughs> I love V I P Pets!